Cicho. Kilkadziesiąt lat temu Krwawa Mary stoczyła walkę z Sofią Derar, która zamknęła ją na zawsze w lustrze. Od tego czasu w świecie zapanował spokój. Lecz czy na długo? I właśnie taka jest historia tego lustra. Czy to prawda? Właśnie, czy to prawda? Nikt tego nie wie na pewno. Może i to prawda, a może i kłamstwo. Nikt tego nie wie. No, na pewno. No, ktoś o tym słyszał. Albo i przeżył. Co? Nic, nic. Pójdę już. Jak chcecie sobie pooglądać, to oglądajcie, ale nie za długo. Co ona tak panikuje? No właśnie, ale czemu? Może coś ukrywa. Przepraszam. Lexi, mogę cię prosić na chwilę? Tak. Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. To ty jesteś wybraną. Jaką znowu wybraną? Ty jesteś strażniczką tego lustra. Co? Twoim przeznaczeniem jest zniszczyć to lustro, ale i też zniszczyć zawartość jego. Jak to? Ja jestem Sophie. Ech, to niemożliwe. Możliwe. Zobacz moje znanie. To tak jak na tych zdjęciach. Właśnie. I co mamy robić? Na razie nic. Cieszę się, że nie doszła do potrójnej pełni. Jakiej potrójnej pełni? Tej, która będzie w niedzielę. Musisz strzec lustra jak oka w głowie. Jeśli w tą pełnię spuścisz go z oka, to już koniec.
Jak to koniec? To nie może być koniec. Za późno. Koniec może się stać. I to tylko dzięki temu, jeśli nie będziesz pilnować lustra. Jeśli go będziesz pilnować i będziesz próbowała odepchać złe moce, wtedy uda ci się uratować świat. To wszystko dla mnie za trudne. Nie wiem, jak ja to podołam. Jakoś na pewno to podołam. No dobrze. No to teraz słyszałam waszą rozmowę. Czyli już wszystko wiesz? Tak. Jutro, czyli w niedzielę, potrójna pełnia. Boję się. Ale się nie bój. Masz mnie. Czyli twoją najlepszą przyjaciółkę. Zawsze ci pomogę. Ale co się stanie, jeśli nie podołam i siły zła wydostaną się? Będziemy musiały sobie poradzić. No dobra. Okej. Jeszcze jedno, dziewczynki. Będziecie musieli naprawdę dopilnować tego lustra codziennie, od dzisiaj zaczynając. Bo jutro potrójna pełnia. Nie, wszystko może się zdarzyć. Żegnajcie. Na zawsze. Co jest? I zniknęłam. Dostałam SMS. Jaki? Jutro jest bal i Clifford cię zaprosił. Co? Nie mogę mu odmówić. Muszę iść na ten bal. Wiem, ja przypilnuję lustra. Ale nie pójdziesz na bal. To co? Idź się baw. W połowie balu wyjdź i przyjdź do mnie. Dobrze.
Panią pójdzie.
A! Co się dzieje? Nie poznajesz mnie? Jutro wyjdę z tego lustra i zawładnę tobą, moja droga. Na razie pozostaje mi tylko to, że na pewno nie zdołasz mnie powstrzymać. Ale Lexi cię powstrzyma. Jaka Lexi? Nie jest wybraną. No, już wkrótce sama się przekonasz. Świat ogarnie panika. Ta wszystko zacznie się walić. Nic nie pozostanie z tego świata. Nic!
I teraz
<laughs> Odejdź! Odejdź, demonie! Już wkrótce zawładnę twoim światem i nic z tego nie pozostanie. Rozpęta się bezkresna burza. Że budynki zaczną się walić, a krew będzie wszędzie się lać. Lexi cię powstrzyma, nie Lexi cię powstrzyma. Nie doprowadzisz do tego. Jaka znowu Lexi, moja droga. Ja mam prawo zniszczyć cały świat i nic z niego nie zostanie. <laughs> Och, ta muzyka jest piękna na tym balu, co? No. Uwaga, uwaga, ściszyć muzykę! Ogłaszam króla i królową balu! O, posłuchajmy. Królem i królową balu zostaje Lexi i Clifford! Chodźmy! Uch, jak super! Tańczcie ludzie, bawcie się! Właśnie. Ty teraz ścisz, a nie podgłów. No ścisz. No, o Boże, nie popsuje się. Co to było? Burza się zaczęła! O nie, Clifford, wybacz mi, ja muszę uciekać. No dalej, no. No Wika.
No,
Nie. No. No dokąd idziesz?
Dokąd idziesz?
Idę jak najdalej stąd. Słuchaj, zaraz raz krwawa Mary opęta świat. Dobra, ja stąd spadam, jesteś chora. Jeszcze się przekonamy. O nie, Clifford! Zabiła jego, to zabije i mnie. Muszę uciekać, ale nie mogę go tak zostawić.
Co tam widzę? Kto tam jest? Kto tam jest? To tylko ja, nie ma się czego obawiać. O, to dobrze, że całe miasto krwawi. O nie, Clifford! Już nie żyje. Biedny Clifford. Żal mi go. Mi też. O, proszę tą krew. O. Co jest? Zostawiaj mnie! Co jest? Halo, otknij się! Otknij się!